Hej, cześć, siemanko, z tej strony znowu ja, Franek. Dzisiaj gramy sobie w Fortnite. Ogólnie nie ma bez żadnego challenge'u dzisiaj, ale po prostu dzisiaj, żeby wygrać grę, nie? Jak się nie uda wygrać gry, to wygramy ją za dwa odcinki, bo wiecie, że jestem noobem w Fortnite'a. No i ogólnie teraz mi się ładuje i no. Na szczęście wszystko dzisiaj działa. Przepraszam za taką długą przerwę od odcinków, no ale po prostu wiecie, musiałem trochę ochłonąć i przepraszam, że odcinek akurat w poniedziałek, pewnie jak wiele osób jest w szkole, ale mam kwarantannę, bo mój brat ma covida. Hashtag smutno. No i przepraszam, że tak długo się ładuje, ale nie wiem, co się stało. O, już się załadowało. O, wiadomości się włączyło, nie wiem czemu. O. Już wybieram, teraz solo i lecimy. Nagrywam to na PS5. Zobaczmy sobie może coś ciekawego w sklepiku. Skąd ja to mam? Ja tego nie kupywałem. Chyba dostałem od kogoś jako prezent. Ale nie wiem. Jak myślicie, że jestem noobem, to napiszcie w komentarzach hashtag noob. Ja nie będę zły. Bo ja wiem, że jestem noobem. I ogólnie dziękuję bardzo widzowie za 10 subskrypcji. Chyba tam mam 10 subskrypcji. Dobra, gdzie polecieć? Najlepiej chyba na słodkie skrzyżowanie, tam jest najwięcej lutu. Fakt, że mógłbym tam na Grota 2.0 polecieć, no ale po prostu chcę, żeby było bezpieczniej. Chociaż... Nie, dobra, lecimy na skrzyżowanie.
Zaraz. No to jednak na bajgiel. Nie, dobra, tu. Dojedziemy sobie samochodem na bajgielka. Okej, co to za broń? Pompa! Błagam, żeby to była ta moja ulubiona. Mogła być lepiej, ale też nie jest źle, bo się wygenerowała tak normalnie. Cyk. No i MK7 jest nawet git. Nie, jeszcze spleszy nie rzucam. O, jakiś typo od razu.
No i widzicie, widzowie, że on jest noobem, nie?
7. Nie! Ale jakiegoś kubusia! Co ja robię? Dobra. Nie! Jest! Okej, teraz muszę rzucić spleszę.
Widzowie, widzicie, że on jest noobem, no.
No właśnie. Sorka widzowie, ale wolę tą pompę. Nie wiem, jakoś z przyzwyczajenia. Kurde, gram lepiej tą. Pistol, no i możemy lecieć. Muszę zbierać dużo maców.
Nie będę chciał.
Także no, naprawdę wam dziękuję za te 10 subskrypcji. Później muszę sprawdzić, kto to, bo jeszcze nawet nie wiem. Ale widziałem, że mam 10 subskrypcji. To jest drewionka. Nie, to jakiś...
Jesteś noobem, ale się dobrze buduje.
Kurde, Spiderman jakiś. Kurczę!
O!
Rozwalił mnie z tego czegoś. No nic, gramy następną rundę. Lepiej na słodkie nie lecieć. Gdzie by tu w następnej rundzie polecieć? Tu na drewienko. I mogłem też sobie jakąś MK kupić. Znaczy kałacha jakiegoś, nie? Czy tam MK7.
Widzowie, chcielibyście, żeby powrócił Spas, Scar, czy tam różne. Napiszcie w komentarzach, jaki według was sezon był najlepszy. I dlaczego, ale dlaczego to też nie musicie pisać. Napiszcie tylko, jaki był wasz ulubiony sezon. O, gruby. Gruby, co się stało z twoim poprzednikiem? Dobra, lecimy tu. Raz się żyje, nie? Lecimy, cyk. No. Ta miejscówka jest trochę słaba, trochę dobra, tam masz mityka, no ale wiecie. Chociaż ja nie wiem, czy ja nie wezmę tylko jakiejś broni i nie będę uciekał. Czy nie rozwalę bossa. Zrobię chyba tak. Co to jest? Kibel? Toj, toj. O, toj, toj, okej. Zrobię tak, otworzę save, ucieknę toj tojem. Spadam i lecę na skrzynkę. Tutaj nie powinienem zginąć. Tutaj jest dobry lód w miarę. Według mnie. O, strzelbę mam. Znaczy pompę. O cholera. Co? Co jest? Ile on ma HP? Dobijamy. Z pompy go. O cholera, jakiś typ. Jakiś typ tu jest. Co jest? Co jest? O cholera. Rzucamy tam najdziki. Najdziory łapcie. O! Dobra, to było nawet nie złe. Fortnite'a jest tylko jeden. Nie. Proszę, zostaw mnie, strażniku. A, sorry. Czasami mnie odwala i śpiewam o tym, wiecie, przyfleksowanym. Sorka. Wiem, że jestem słaby i że mam cringe'owe filmy, ale mnie to... Ja się nie przejmuję hejtem.
Ej, czy ktoś mi wytłumaczy, co to było? No okej, amunicja, no dobra, biorę amunicję. O kurde, Gunnar! Znaczy bot. Jakby ktoś nie wiedział. Nie, ale ja mam aima bota. Mój aim jest jak aimbot. O kurde! Kurde. O cholera. Stajesz najgdy. Teczka. Dobra. Jeszcze tylko biorę pompkę. Dobra. Ładujemy. Dawać go na dziąsło, kurde, teraz. Zwykle. Dobra, dobra, bierzemy tu. Widzowie, sorry, że tak kampię i że jestem tak cicho, ale po prostu się skupiłem. Chociaż nie. Wiecie, ja pójdę się nawalać. Ja gram tak for fun, nie? O, rakietniczka. Rakietniczka, to zmniejszy. Kurczę. Dobra.
Jest! On ma chyba kartę, co? Nie, co? <gasps> Tak, ma kartę, ma kartę. Pytanie, gdzie jest mityczny PM? Ktoś inny może go ma. Dobra, niech to się otworzy. Dobra. <gasps> O! Fioletowa MK7. To ja to wyrzucę sobie. Szukam już. Bo to... A co? Coraz szybciej się chyba te sejfy przeszukuje. Ale szybko się to gówno przeszukuje. Przepraszam, że tak powiedziałem, ale no. Okej, teraz PM, nawet dobrze. Granatnik i launchpad, nieźle, nieźle. PM, ja wolę tego PM-a, tego co mam teraz w ręce. Nie wiem jak wy, widzowie. Ale ja wolę tamtego PM-a. Dobra. Czekajcie. Dobra, na razie chyba będzie tak. Tak, i ja idę tam szukać skarbu. Znaczy nie szukać, no ale wiecie, teraz to, sorry, że tak robię, ale chciałem wytracić sobie te ściany. Jakim jestem? Przepraszam, widzowie. Ale te pancerne ścianki, to po co mi one są? O, cholera. Jakiś bambiczek. Nara. Co zaklepany? A. Dobra. Ale tak to ja się z panem nie będę bawić.
Jezu, no dziadu! Weź się zamknij. Ten twój pysk. Dobra, na chwilę tylko to, żeby się uleczyć. Nie. Jezu. Czekaj, szukamy go. Dobra, teraz do góry. Komuś. Oj, co ja zrobiłem? Dobrze, że nie zadaję. O cholera. Nie, proszę. Klombo. Błagam. Ja nie chciałem cię uderzyć. Chciałem tylko rozwalić typka. Drugi odcinek z Fortnite'a się dzisiaj pojawił. Leciał. A i piszcie w komentarzach nazwy, jaką mógłbym mieć, bo na YouTubie, bo nie mam pomysłu. Na razie to Sknerusek, ale Sknerusek to przeładuję sobie każdą broń i wiem, że jestem noobem. Wiem, że mówię to po raz ile, który, nie wiem, dwusetny, ale po prostu informuję was o tym, nie? O, wyrzucamy to. Tu zaznaczę jeszcze, nie wiem po co, tak z przyzwyczajenia, bo z bratem zawsze gram. O, ja cię nie wierzę. Ole, dostał laser. Ej, ma to ja mam niezłego, ale miałem niezłego.
O cholera! Skąd, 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 skąd? Kurczę. No niestety widzowie się nie udało, a już kończę ten odcinek.